Hat hier auch thailandisch bekommen.
Mm. <laughs> Zobacz, jak y, pracownik zrobił y, ten klucz, żebyśmy weszli. So geil. O, i kluczyk do mieszkania jest. Tak sobie można pomagać. Pracownik przyjechał, dał mu kluczyk, jak był po drodze. Kluczyk sobie wziął. <laughs>
Da hinkommen.
Nie. Muss man nicht hin und her fahren. I wchodzimy do mieszkania.
Filmst du alles?
Ja.
Du musst mir das auch so filmen. Machst du da Fotos?
Marat robi zdjęcia. Tutaj pokażę Wam właśnie, ja to dzisiaj z opryszczką niestety, ale oj tam. Zobaczcie, to są właśnie meble, które będą, i tu będzie Airbnb i będą wynajmować to. Mieszkanie kosztuje dwieście dziesięć tysięcy i tutaj będzie sześć właśnie łóżek. Będzie sześć łóżek. Mieszkanie jest nadal jeszcze do kupienia, było zarezerwowane, ale niestety finansowania ktoś nie dostał, dlatego jeżeli jeszcze, jeszcze zdążycie, to oczywiście możecie do mnie napisać. Ale już jest, już jest nowych zainteresowanych, no i czekamy, będziemy czekać na, na finansowanie. Także zobaczcie, bardzo fajnie wy, wyremontowane i będzie tutaj Airbnb, montaże Wohnungen, także super. O, widzicie, i tutaj toaleta w ogóle nie, nie była zmieniona, tylko zmienili. E, das habt ihr nur gewechselt, ne? Aber sonst nichts renoviert hier.
Nö.
Nur neue, neue Toilette, neue...
Neue Toilette, neu dies, das ist alles neu.
Das ist alles neu, aber sonst nicht renoviert. Ja. So kann man vermieten. Nicht mal Silikon drauf. <laughs>
Siehst du? Also das finde ich, könnte man Silikon austauschen.
Ja, das, das könnte man echt machen, weil das sieht...
Weißt du, du machst, tausch Silikon und schön sieht es
Ist doch, ist doch nicht viel Arbeit. Immerhin neue Lampe. Ja. Weil sowas sehe ich, weißt du? Und wenn eine Frau das sieht, <laughs> ist kritisch.
das.
Ah, und die wahrscheinlich, äh, die Türe habt ihr einfach nur gestrichen.
Genau.
Und sieht so aus. Ja, ist doch cool.
Ja.
Ja, geil. Und wie viele Betten kommen hier rein?
Ja, hier zwei, da zwei
Ah, hier zwei sogar, oh Gott.
und hier zwei. Fast sechs Betten. Oh, der wird hier richtig Geld machen. Respekt.
Ja, das ist mega. Ja, cool. Und das ist erste Etage, glaube ich, ne?
Ja.
Ja, das ist cool. Vier, fünf, sechs. Sechs Betten. Cool. Ah, was ist hier? Einfach nur so abstellen. Ah.
Abstellraum, ne?
Ja, für so Staubsauger oder so. Poszedł e, oddać klucze do tego, do tego czegoś, bo zapomniał właśnie i poszedł, e, bo pracownik potem przyjedzie, odbierze klucze i będzie właśnie to dalej robić z tymi meblami. A więc na spokojnie jeszcze chcę do tego powiedzieć, że nasz inwestor kupił to mieszkanie już, no powiedziałabym, z piętnaście lat temu. Wyremontowaliśmy to i właśnie mamy już em, firmę pana, który właśnie takie Airbnb em, robi prywatnie. To znaczy służbowo ma firmę normalnie, ale wynajmuje teraz to mieszkanie. Znaczy będzie wynajmował, bo musi mieć koszta. Dlatego wy, jak kupicie to mieszkanie za dwieście dziesięć tysięcy, e, zaraz tutaj wszystko pokażę, jaka, jakby, jaka by była rata miesięczna, e, ile czynszu, ile tego wszystkiego. No i oczywiście ten pan płaci wam siedemset pięćdziesiąt euro na czysto, a on robi z tego oczywiście dużo więcej pieniędzy, tak? Nie oszukujmy się, trzydzieści euro za, trzydzieści euro za łóżko. Tam było sześć łóżek, więc to jest około pięć tysięcy, pięć i pół tysiąca miesięcznie, które robi. Oczywiście minus koszta, minus podatek i tak dalej. To też nie jest na czysto. O, właśnie idzie, widzę go. Ale y, no, to są właśnie koszta, ale siedemset pięćdziesiąt euro płaci y, tobie, klientowi naszemu właśnie mm, jako czynsz, to są jego koszta. Więc y, tak to wygląda ten biznes, ale tak jak widzieliście, z meblami, wyremontowane ładnie, jest to bardzo fajne mieszkanie, a kiedyś sam możesz się, się tym pobawić, a może nawet właśnie jakąś rodzinę y, włożyć do tego, aby tam wynajmowali. Jest.
Oh, kalt!
Was sagst du zu der Immobilie?
Geil!
Zwei, <laughs> zwei Sätze.
Kaufen!
Ah!
Kaufen, kaufen, kaufen!
Aber Eigenkapital nur siebzehntausendvierhundert irgendwas oder will die Bank mehr?
Ja, kann sein, dass sie ein bisschen mehr will. Je nachdem. Ja, muss man gucken.
Ist immer unterschiedlich, ne?
Ja.
Aber wir versuchen nur mit Kaufnebenkosten natürlich.
Genau, Kaufnebenkosten. Ja.
Cool.
So, genau.
Und wie viel muss der Mensch verdienen mindestens? Ein Single zum Beispiel, um so eine Wohnung zu kaufen.
Ein, zweieinhalb
Zweieinhalbtausend Euro und dann netto und dann keine, keine Kredite, Eigenkapital für die Kaufnebenkosten.
netto, ja. Keine Kredite, ja. Mindestens, genau. Ja.
Ja.
Und äh, ja, und dann kriegt er hier eine solide Wohnung in eine solide Lage mit einem soliden Mieter, Festmieter. Und das Geilste ist, der Service für die vier Jahre ist schon sogar inkludiert.
Ah ja, genau, das, das habe ich vergessen.
Genau, das habe ich auch vergessen. Wirklich gekauft.
Das heißt, die zahlen nicht extra.
Die zahlen extra Service, also nur die ganz normale Verwaltung.
Äh, genau, da, das ist das, was ich äh, auch in diesem Video, hier werde ich irgendwo einblenden, über Service gesprochen habe.
Die,
Dieses Service ist schon im Preis inklusive, das heißt, ihr müsst das nicht zusätzlich bezahlen. Das ist gut zu wissen.
genau.
Die Jahresabrechnung mit Hausgeld und alles.
Genau, der macht ja auch, ja. Genau, ja, also alles inkludiert.
Sehr cool. Siehst du, das habe ich vergessen zu sagen.
All inclusive, yes.
Sehr cool. Podsumowując, ja trochę na raty, inny dzień, ale chciałam dokończyć ten filmik, dlatego że jest to bardzo ciekawa nieruchomość, a mianowicie właśnie tak jak mówiłam jeszcze raz, to jest dla ludzi szczególnie, którzy na przykład trochę dalej mieszkają, którzy się trochę może boją, może troszkę boją się ryzyka i chcą, chcą być pewni, że zawsze dostaną czynsz, że będzie ta nieruchomość na przykład bardzo dbana o nią, tak, czyli zawsze wysprzątana, odświeżona, żeby w razie czego jakby się coś stało, to zawsze, żeby ktoś się tym zajął, albo na przykład właśnie ten rozliczenie roczne, więc to jest dla osób naprawdę, które, ym, które nie chcą mieć kompletnie nic do czynienia z niczym i po prostu patrzą tylko na konto, wszystko dostają, całe rozliczenie, po prostu nie ma z niczym żadnego problemu, dlatego że osoba, która wynajmuje to takie jako hotel dla pracowników, to ona wie, że ten, ten, ta nieruchomość musi być, musi być zawsze w dobrym stanie i to będzie właśnie napisane, że właśnie wynajmujący będzie się zawsze tym, o, tym, o tę nieruchomość starał, dbał i tak dalej. To jest sześćdziesiąt osiem metrów kwadratowych, kochani, z balkonem. Tak jak mówiłam, tam sześć łóżek w mieszkaniu. I oczywiście, tak jak mówię, wszystko jest legalnie, wszystko jest na papierze i cztery lata jest umowa i cztery lata masz zagwarantowane, że właśnie od niego będziesz dostawał ten czynsz. Oczywiście, jeżeli ta osoba nie będzie płacić i jeżeli jego firma upadnie, no to po prostu jak normalnemu wynajmującemu wypowiadasz ten, tą umowę, tak? I, i to nie ma żadnego problemu, więc gwarancja jest tylko taka, że po prostu on na tym dużo więcej zarabia, tak? A jeżeli jego firma miałaby upaść, no to po prostu odchodzi i bierzemy nową firmę, nowych ludzi, może rodzinę. Te siedemnaście osiemnaście tysięcy damy wkładu własnego um, i dostaniemy cztery przecinek trzy procent odsetki. To tak mniej więcej dopłata do tej nieruchomości będzie plus minus sto dziewięćdziesiąt euro, czyli wszystko ze wszystkim by, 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 tak by to wyglądało. Plus to, że właśnie jest wyremontowane, to jest na pewno duży plus, dlatego że jak się to kupi nieruchomość, to się ma oczywiście, no jednak powiedziałabym, spokój na parę lat. Więc są też takie właśnie możliwości.
Zauważcie też, że ludzie, którzy robią takie Airbnb, czy na przykład montaże Wohnungen, zazwyczaj nie robią to w swoich nieruchomościach. Nie wiem, czy zauważyliście, ale bardzo często już mówiłam o tym w filmikach. I to jest tak samo jak Uber. Uber, firma, tak samo jak właśnie y, takie hoteliki mieszkaniowe, nie robią to na swoich nieruchomościach, tylko robią to na czyichś nieruchomościach. Dlaczego? Ponieważ ten biznes musi się y, opłacać podatkowo i y, oczywiście też trzeba być takim wolnym. To znaczy, że jeżeli na przykład ja robię taką firmą właśnie, że się bawię z tymi montażystami, z tymi firmami, firmami z, z montażami, no to wygląda tak, że ja potrzebuję też wydatków, bo jeżeli ja zarabiam na tym około pięć tysięcy euro, to muszę mieć też wydatki i właśnie mam wydatek na zasadzie tego czynszu. Jeżeli coś mi się nie uda, po prostu wypowiadam ten czynsz, wypowiadam to mieszkanie trzy miesiące i nic mnie nie interesuje. Czyli wzbogacam się na czyjejś nieruchomości. A Ty jako właściciel takiej nieruchomości masz znowu ym, gwarancję, czy można powiedzieć y, taką troszkę, takiego innego lokatora, lokatora na zasadzie, że się zawsze będzie tym mieszkaniem zajmował, zawsze musi to wyglądać czysto, dobrze i tak dalej. To znaczy, że na przykład jeżeli nagle teraz przyjdą jacyś montażyści, prawda, firma, czy, czy jakiś mm, y, powiedzmy gość w hotelu, że na przykład, nie wiem, coś rozbije, coś zepsuje, okno, drzwi, klamkę, to taki um, Twój lokator, czyli ta firma, ten, ten facet, który się tym zajmuje, on to musi naprawić, bo inaczej nie wynajmie tego dalej, tak? Więc to jest właśnie taka, taki win-win sytua- sytuacja, więc każdy coś z tego ma i tak samo wygląda to z Uberem. Bardzo mało jest firm Uber, którzy zarabiają, wzbogacają się na własnych autach. Oni to wynajmują. Tak? Normalny, prywatny człowiek wynajmuje auto, firma i tak to funkcjonuje. Nie chcę do tego oczywiście w głębiej wchodzić, bo też nie mogę. Lepiej to już porozmawiać z księgowym, z, z doradcą podatkowym, ale naprawdę funkcjonuje to świetnie, a Ty jesteś zachwycony, bo Twoja nieruchomość zawsze jest w takim stanie jak po remoncie. Także fajnie, fajny biznes, fajna nieruchomość jeszcze jest do sprzedania. Już mamy dwóch zainteresowanych, czekamy na to, czy, czy dostaną nieruchomość. Tak jak mówię, w niektórych przypadkach tutaj zależy od sytuacji finansowej, musi być troszkę więcej wkładu własnego, ale zawsze staramy się najpierw na notariusz, księga wieczysta, podatek, czyli około siedemnaście i pół tysiąca. Bardzo bym się cieszyła, jeżeli oczywiście mój kanał byście obserwowali, ponieważ będę robiła coraz więcej filmików i mam nadzieję, że polubicie mój filmik. Do następnego. Bardzo się cieszę, że oglądaliście, że dotrwaliście do tej pory. Cześć, do następnego.